Siema.
Siemaneczko, z tej strony Kacper X D, dzisiaj ze mną jest
Blue S siema.
i...
Siema. siedem trzy pięć zero.
No, a ty...
Jeszcze ja!
Tak, ten Kubuś. Dobra, to jest część druga mojego specjału z okazji widzów.
Kuba.
Bardzo dużo staracie się, nawet dobijacie do stu ileś wyświetleń, lajki lecą, a nawet subskrypcja, bo dużo wypada, więc praktycznie. Dobra, mam specjalnego gościa siedem trzy pięć, czyli dawnego Okusa z serwera S trzy Craft Server.
Zero.
No.
Jest tu ktoś, kogo by można poklepać? Wątpię.
Dobra, to pokażesz mi bazę?
No to tepaj.
Okej.
Tepaj się.
Już, już, chwilę. Ej. Ja byłem tu dziś.
Patrz. Patrzcie, patrzcie. <laughs>
Lol. Ale fajne.
Aha, kapuję, wywalili mnie za coś, a nie wiem, dobra.
A ja wiesz co?
No co?
Ej, tepam na home, ab, aby mnie nie bić. Patrzę.
Mimo to, że mam dziesięć na dziesięć powera, to i tak nie mogę ustawić bez set home. Nie wiem dlaczego.
O lol.
I Klajma.
Właśnie.
Minecraft mi się włączył, nie wiem.
Lak jest serwa.
Ej, weź nie klajmuj.
Ale nie claimuję.
No, mam nadzieję.
No na pewno. Mi chodzi o to, że jak chcę ustawić gdzieś, byle gdzie, nawet na free chcę ustawić set, bez set homa, F homa, albo sklejmować, to, to piszę, że mam bardzo mało, że nie mam powera, a mam dziesięć na dziesięć.
A. Bo musisz chyba jeszcze parę ludzi zabić. Ja też tak mam czasami.
Ja już tyle razy zabijałem ludzi.
A jak chyba dziesięć na dziesięć to jest chyba full.
No właśnie, a jakoś nie działa.
Ej, Okus, musisz odklejmować tutaj, wiesz, yy, na free, bo ci z tą gildię usuną.
No.
Czekaj, kośnik F, U, slime, R.
Bo mi raz usunęli.
Ale musisz być na tamtym terenie, żeby uclaimować.
Nie, bo ten, całą, cały claim usunąłem. Tylko sobie bazę zaklejmuję.
Lues,
Co?
tepnij się do mnie.
Dobra, to tak.
Bo mam niedaleko miejsce na baskę, to trzeba się wkopać.
Aha, tu kilofa nie ma, poczekaj, sięgnę. O.
No to weź ten kilo szybko.
No, już wziąłem.
A, przecież jest takie automatyczne kopanie, czy coś w tym stylu.
Nuker, ale na tym serwie jest zablokowany.
Aha, spoko.
Kop się tam. Do bedrocka masz kopać.
Dobra, będę tak się kopał. Ja się tutaj zasłonię, żeby nie spadł.
Do kogo mogę się tepać?
Do nas.
A gdzie wy jesteście?
No Blues, co ty zrobiłeś?
No, ja się kopię na sam dół.
A, my robimy praktycznie bazę, próbujemy.
Dobra, możesz się tepać, Kacper.
Dobra.
Dobra.
No miecz zagłady, tylko wezmę jedzonko. Tepa Blues.
Dobra, T P akcja.
Już?
No, jesteśmy przy bedrocku.
Okej. No to rozkopowujemy to.
Jeszcze jedną kratkę w górę.
A co wy robicie?
Bazę.
Nową.
Mogę z wami se zrobić.
A nie, czekaj!
Halo.
Może o jed... o dwie... O... Patrz. Może byśmy trochę do góry wzięli o dwa, o dwa bloki. O.
O, łapie prawie sam.
Ej, dobra, Blue Stefan!
Blues, buduj się!
No dobra, T P A. Yy, poczekaj. T P A.
Ja się tepam.
Blues, buduj do góry.
No dobra, dobra.
O tak, o, przynajmniej o tyle kratek.
Ej, siedemset trzy,
O lol. Trzeba iść po łopatę.
Zaakceptuj, Kacper.
Okej.
Ej, siedem. Czemu ja nie jestem w gridzie?
No bo jak wyszłeś, to cię nie ma.
Nie. Ej, ktoś mnie zrobił w kitket.
Weź coś napisz, Kuba.
Ej, weź mnie dodaj do działki, Kacper.
Nie mogę, mam fulla.
Ej, ktoś mnie z gildy wywalił, nie no.
Co ty robisz?
Ej, a kogo to jest działka?
No ej, no Flowers!
Moja.
Co ty robisz?
Nie? Ej, no nie wiem mnie!
Wi, no napisz F Join nazwa gildii.
Dobra, i no i... Ej, no nie klep mnie! Jestem już.
No co ty robisz? Czy ty downa masz?
Głupi, głupizm dostał.
Downa dostał mi tutaj.
Ej, Kacper, a to twoja działka?
No, nie widać.
O.
Ej, chłopacy, ej, wiem gdzie są dia- diamenty teraz. Tam jest na bok, tam jest diament. Jeden.
Wow. Ja też mam X-raya. Mogę się do nich wkopać.
Kopcie. Czekajcie, tam, tam jest jeden, tam.
No widzę, mam X-raya.
Y, lapis, ale beka.
Mam X-raya.
Oż tak wyleciał lapisu, lol.
Dobra, mam diament, kopię go. Jeden mi wyleciał żal. Dobra, lecę dalej.
Lol.
Ja, ja lecę po kilo.
Przy, przyniósłby ktoś pochodnie przynajmniej albo węgiel?
Ej, a gdzie wy tą bazę budujecie?
No, diament.
Drop.
dwanaście diaksów mam.
Ej, weźcie mnie tepnijcie, popatrzę.
No to dalej tepa do mnie. Typy akcept.
Mogę wam pomóc rozkopać albo coś.
No to dalej.
Nie, nie trzeba. Tutaj będzie o, dobra.
Ej, macie!
Lepiej dam.
Da, przy, wzię, wziąłem węgiel.
A na co na, a na co wam nam?
Weź mi daj. No kuźwa, za jaki oszust?
No siedemset...
Zabrał węgiel, co za...
siedemset... Oddaj węgiel! Węgiel oddaj!
A, spoko.
I drewno też mam. Blue dać ci?
Mi, ma, mi masz dać, mi, bo ja chciałem.
Nie! To chodź tu, Kacper, masz węgiel.
A patyki?
Bo się nie skapłem, że w ogóle złapałem.
Kacper masz! Kacper, drewno!
E, dzwonię do...
Masz drewno.
Nie przeszkadzać. O, dziękuję. Nie będą mi dzwonić. Ej, mam pomysł na gildię.
Wal.
Poczekajcie, poczekajcie. My zrobimy taką...
No fuck you! Nie mogę! Posrany.
Poczekajcie. Yy, o, tutaj.
A ja, ja mam włączony ten,
O, ciepło! Ej, Kub... Kuba, ciepło jest.
Ej, no patrz. Wyjdź! Postawię ten.
Blues, zaakceptuj.
Ale tu jest ciepło.
Dobra.
No wyjdź.
Tak.
No jest nie tak, ja nie mogę. To ma być całe rozkopane.
No ale takie kwadratowe, no to, to takie nieładne trochę.
No a co żeś myślisz? A pierdziela ten podpala jeszcze. No smaż się, zjemy cię przynajmniej.
Jaki kanibal.
Ja.
Mogę wam